A woman I know took from my best friend. Some joker got lucky, stole her back again. You better come on in my kitchen. It's gone.
Zajebany, nie? Nie kręć jeszcze, jak będzie przy brzegu, kurwa. A zdjęcie robi.
Nie, kręcę film.
Tak.
No człowieku.
Pierdala mi, nie? Ja ci mówię, kurwa, nie? Papa. Pa jebany, ale w krzaki wszedł jebany, nie? Dlatego on, kurwa...
No walcz, walcz, chłopie. To właśnie jest sum. <laughs>
Albo coś... Pa, widziałeś, widziałeś, widziałeś?
No powiem ci, nieźle walczy, nie? Więc dawaj, dawaj, nie? To będzie coś fajnego, na pewno będzie coś fajnego.
Pa, pa, pa.
Może będziesz miał życiówkę swoją.
Kurwa, ciekawe co to jest, nie?
Chłopie, może będziesz miał najlepszą rybę, jaką złowiłem.
A jak to szczupak?
No, ale może będzie taki wielki.
<laughs> Ja wiem o tym.
No zobacz, jak on walczy, nie? Człowieku, wędka cała się zgina.
Jeszcze idzie? Gruntówka na, met- na fidera, nie? Gdzie masz ten pobierak? Pobierak. Jeszcze kurwa na... Siemanko, z tej strony Wędkarstwo. Zaraz mamy czwarta rano. Nałapałem trochę rybek. A grunt typowo nie kręciłem, bo kamerę zostawiłem w domu. Nagrywam z telefonu. Ile ryb. Jeszcze na filmie będzie pokazane, jak mi brała większa taka trochę, ale nie wyciągnąłem. Dlatego jest. Zobacz, ile jest ryb. Zostaną wypuszczone. Tak to widać. Czwarta rano, wracam do domu. Puszczamy ryby. Coś nie chcą płynąć. Muszą łapać powietrze.
One żyją?
Żyją, no. Bo są w szoku, wiesz? No żyją, zaraz pływają inne.
No ruszaj, ruszaj dupkę. Ruszaj. No pójdźcie do domu. O! Ruszaj, ruszaj. Popłynęła.